Widzowie, jest kłopot. W dwa tysiące dwudziestym roku Rockstar rzucił nam pierwsze wyzwanie społeczności. Pierwsze wyzwanie, które dotyczyło napadów. Rockstar kazał całej społeczności G T A łącznie zarobić sto miliardów w jeden tydzień. Hajs ten mogliśmy zarabiać na dowolnych napadach, więc napady z mieszkania się zaliczały, napady z bazy się zaliczały, a także napady na kasyno. Cayo Perico nie liczę, dlatego że wtedy jeszcze Cayo Perico nie było. Rockstar, żeby nam ułatwić zebranie tych stu miliardów, postanowił, że po prostu da nam diamenty do kasyna, więc można było o wiele więcej zarobić dzięki właśnie temu łupowi. Gracze oczywiście dali radę i zebraliśmy jeden bilion, czyli dziesięć razy więcej niż Rockstar zakładał. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Rockstar postanowił, że zrobi tym razem miesiąc napadów. Przez pierwszy tydzień mieliśmy premię, przez drugi tydzień mieliśmy premię, przez trzeci tydzień mieliśmy premię i czwartego tygodnia mieliśmy premię plus wyzwanie. Dopiero w czwartym tygodniu Rockstar postanowił, że rzuci nam wyzwanie i w tydzień mieliśmy zarobić, uwaga, uwaga, dwa biliony. Żeby nam to nieco ułatwić, to to Rockstar dał premię raz dwa na napad Pacific Standard. Oczywiście społeczność dała radę i zarobiliśmy łącznie cztery biliony, czyli dwa razy więcej niż Rockstar zakładał. W dwa tysiące dwudziestym trzecim Rockstar zrobił pewne odstępstwo, bo nie mieliśmy wyzwania napadów, tylko mieliśmy wyzwanie dotyczące jednego napadu. Zadaniem graczy było zarobienie stu miliardów w tydzień na akcie trzecim z bazy. Tylko i wyłącznie. To pewnie was nie zdziwi, ale oczywiście gracze dali radę i zarobili pięć razy więcej, czyli pięćset miliardów. I teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Aktualne wyzwanie społeczności, wyzwanie napadów trwa. Zadaniem graczy jest zebranie w ciągu tego miesiąca z każdego napadu, mówiąc każdego na myśli wszystkie z mieszkania, jeden z bazy, tylko i wyłącznie jak trzeci, nie wiem czemu, kasyno i oczywiście Cayo, więc mamy ogromny wybór powiedzmy. Ale właśnie Rockstara pogięło, bo mamy zarobić dwadzieścia bilionów. A trzeba wziąć pod uwagę to, że napady na kasyno dostały nerfa, bo trzeba teraz czekać o wiele dłużej. Napad na Cayo Perico dostał nerfa, trzeba czekać o wiele dłużej. I do tego jeszcze zarabia się mniej. Napady z mieszkania, także napady z bazy dostały buffa. Okej, niby spoko, ale kto gra te napady? Nikt! Nie wiem, co Rockstar miał w głowie. Moim zdaniem te wszystkie wyzwania społeczności, które Rockstar rzuca, mają kompletnie jakieś te cele wzięte nie wiadomo skąd. Te liczby chyba po prostu sobie losują na jakimś kole fortuny czy coś w tym stylu. Szczególnie te aktualne wyzwanie jest nie do przejścia. Ja zawsze miałem taką teorię, że Rockstar nie pozwoli nam tego przegrać. Więc będzie albo po prostu stawia takie warunki, że my to spełnimy na lajcie i powiedzą sobie, patrzcie, daliśmy im do zrobienia ileś miliardów, a oni zarobili ileś, ale bilionów! Nasza społeczność jest potężna. No i jeszcze była druga teoria, że po prostu Rockstar zawsze powie, że nam wyzwanie wyszło, niezależnie od tego, czy nam wyszło, czy nie. Że po prostu nie wyjść na takich, co hej, no nasza społeczność niestety nie dała rady zaliczyć tego wyzwania. Nasza społeczność jest słaba. No raczej tak by nie chcieli, więc dają nam rzeczy, żebyśmy się cieszyli, że o hej, patrzcie, udało nam się. Ale, ale, proszę państwa, właśnie, w tym roku jest kłopot, bo oni faktycznie chyba podają prawdziwe liczby, bo aktualne, tegoroczne wyzwanie napadów się po prostu nie uda. Pierwszy tydzień Rockstar rozpoczął od całkiem niezłej rzeczy, a mianowicie dali każdemu graczowi Panterę, więc można było mnóstwo hajsu zrobić na Cayo Perico. I oczywiście gracze skorzystali, zrobili sobie ten napad i w pierwszy tydzień cała społeczność G T A zarobiła pięć przecinek cztery biliona dolarów, więc jesteśmy w jednej czwartej celu. Jest okej, no bo wiecie, cztery tygodnie, jak się tempo utrzyma, no to będzie akurat troszeczkę ponad dwadzieścia bilionów. Czyli będzie fantastycznie, wyzwanko ukończone, możemy się rozejść. Ale no niestety, nie, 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 nie. No bo w drugim tygodniu dostaliśmy premię na napady z bazy. Yy, sorry, napad z bazy. Jeden. Akt trzeci z bazy. Co nie jest w sumie dziwne, no bo tylko akt trzeci z bazy się zaliczał, więc tylko na to była premia, raz dwa hajs i raz dwa R P. Niby spoko, bo z napadu można było dostać ponad cztery bańki, ale z drugiej strony, komu chce się robić akt trzeci z bazy? Okazało się, że niewielu osobom. Wskazuje na to wynik. Drugi tydzień zakończyliśmy z łącznym wynikiem dziewięć przecinek jeden biliona, a powinniśmy mieć powyżej dziesięciu, więc coś jest nie tak. Teraz trwa trzeci tydzień wyzwania i mamy premię raz dwa hajs i raz dwa R P na wszystkie napady z mieszkania. Finalnego, powiedzmy, wyniku na koniec trzeciego tygodnia jeszcze nie znamy, bo ten trzeci tydzień trwa, więc nie ma możliwości zobaczenia finalnego wyniku na trzeci tydzień. Nieważne, wiecie, o co chodzi. Ale z oficjalnej strony Rockstara wiemy, kiedy dobiliśmy do dziesięciu bilionów. Uwaga, uwaga, zrobiliśmy to wczoraj. Dopiero wczoraj wpadł ten kolejny kamień milowy w postaci dziesięciu bilionów zarobionych. Oznacza to, że przez cztery dni zarobiliśmy tylko i wyłącznie dziewięćset miliardów. To nie jest zbyt ekscytujący wynik. Zostało nam dziesięć dni na to, żeby zarobić dziesięć bilionów. Czyli mamy tydzień, niewiele ponad, na to, żeby podwoić to, co zrobiliśmy w trzy tygodnie. Czy jest to możliwe? Oczywiście, że jest! Są moim zdaniem dwa wyjścia, które Rockstar może podjąć, jeżeli chce wyjść z tego wyzwania z twarzą, nie? Że nie chce przyznać się do porażki graczy, no bo troszeczkę byłoby to dziwne, nie? Więc jest pierwszy sposób, najprostszy. Po prostu powiedzą, że zarobiliśmy dwadzieścia y, bilionów. Prosta sprawa. Drugi sposób jest taki, że dadzą nam faktycznie jakąś kozacką premię. Nie jest to żadne odkrycie Ameryki. Pewnie każdy z was się domyśla, że kolejny tydzień będzie oczywiście z napadami na kasyno. No bo pierwszy był na Cayo, drugi był na bazę, teraz mamy mieszkanie, więc zostały nam napady z właśnie salonu gier, czyli napady na kasyno. Jeżeli Rockstar postanowi, że da nam po prostu diamenty, tak jak na Cayo dali Pantera, tutaj dadzą nam diamenty jako łup. Akurat z diamentami jest tyle fajna sprawa, że diamenty możemy dropić kilka razy. Nie ma czegoś takiego, że jak Pantera, że tylko i wyłącznie raz macie Panterę i nigdy więcej nie możecie mieć. W przypadku właśnie e, diamentów jest taka akcja, że możecie sobie to na spokojnie kilka razy wylosować. Ale, ale, no właśnie, jeżeli dadzą nam tylko i wyłącznie diamenty, jeszcze z jakąś niską szansą typu piętnaście do dwudziestu procent na wylosowanie, no to będzie kłopot. Wyzwanie nie ma szans, że się zaliczy, że gracze dadzą radę tyle zarobić, ale jeżeli daliby premię na przykład półtora, że po prostu zarabiacie pięćdziesiąt procent więcej z każdego łupu, no to wtedy byłaby to kozacka premia. Kiedyś w historii G T A chyba taka premia była, albo była to premia właśnie półtora, albo jeden dwadzieścia pięć, ale wydaje mi się, że nawet to była premia półtora i naprawdę ja w tamtym tygodniu zarobiłem mnóstwo milionów. I zgaduję, że nie byłem jedynym graczem, który w ten sposób farmił, grindował te napady, no bo kurde, to była niezła okazja. Teraz, jeżeli Rockstar chce, żebyśmy te wyzwanie zaliczyli, musi taki manewr powiedzmy powtórzyć. Nie ma szans, że na samych, że tak to powiem, suchych diamentach damy radę te dziesięć brakujących bilionów zarobić. Ale jak mówiłem, jest zawsze sposób z tym drugim wyjściem, że po prostu Rockstar powie, że hej, udało wam się po prostu te wyzwanie ukończyć, nie? Że jakoś ym, naciągną powiedzmy wynik, żeby nie użyć innego słowa. Przypominam sobie, że już kiedyś była taka akcja z jakimś wyzwaniem społeczności. Już nie pamiętam dokładnie, jaka to była nagroda, ale trzeba było ukraść ileś tam pojazdów łącznie jako cała społeczność yy, dla Simona. I pamiętam właśnie, że Rockstar jakąś tam strasznie dziwną liczbę sobie wymyślił. Ja to kiedyś liczyłem i wyszło mi, że nie ma szans, żeby cała społeczność dała radę to zrobić. A się okazało, że oczywiście to zrobiliśmy i z bardzo dużym zapasem. Więc moim zdaniem te wyzwania są lekko nadciągane. I tym razem może być tak samo, no bo naprawdę nie wierzę w scenariusz, że Rockstar powie nam: hej, nie daliście rady, nie dostaniecie nagród. To się chyba nie stanie. Jak ktoś nie pamięta, jakie są nagrody za aktualne wyzwanie, to już przypominam. Jest taka oto futbolówka Pacific Standard, bardzo mi się podoba, chciałbym mieć ją w swojej kolekcji. Do tego jest także taki oto strój N U S, też bardzo fajna rzecz. I to, co pewnie najwięcej osób interesuje, jakiś samochód będzie darmowy. Jeszcze nie wiem, jak wygląda, ale jakiś tam samochód darmowy będzie, jeżeli oczywiście wyzwanie nam się uda zrobić. Moim zdaniem oczywiście najciekawsze są te unikatowe ubranka, no bo wiadomo, jeżeli chodzi o samochody, można sobie kupić, a ubranek takich unikatowych nigdy nie za wiele. I tyle. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i jaką premię obstawiacie w czwartym tygodniu wyzwania napadów.